Citroen L E D Vision i te słynne światła w kształcie literek X. Oto pierwsze auto, które wziąłem pod lupę w tym roku. Citroen C cztery z silnikiem jeden dwa PureTech sto pięćdziesiąt pięć, to jest symbol, on tak naprawdę ma sto pięćdziesiąt sześć koni mechanicznych. W wyposażeniu Shine, czyli najwyższy dostępny poziom. W pięknym kolorze karmelowym, kosztującym dodatkowo dwa i pół tysiąca złotych. No ale o cenach powiem wam za chwilę. Styczniowa pogoda nie sprzyja prezentacjom, e, auta na świeżym powietrzu. Jest mokro, w nocy był mróz. Próbowałem umyć auto, no ale jak to bywa, wszyscy wiemy. E, w dodatku mamy słońce, e, które w okolicach południowych świeci pod bardzo dużym kątem. No ale zobaczcie. E, C cztery jest kompaktem Citroena, ale tak naprawdę jest autem podniesionym, udającym, czy może nawet, e, spełniającym rolę crossovera. I to crossovera, e, z nadwoziem typu coupe. Zobaczcie, że linia dachu opada, e, przechodzi w taki, mm, ciekawy spoiler. E, no może to auto się podobać, aczkolwiek chyba nie jestem fanem takich nadwozi. E, w wyposażeniu Shine, e, tym najdroższym, które wyjściowo kosztuje sto osiemnaście tysięcy złotych, mamy w standardzie takie rzeczy jak ciemne szyby i listwę chromową wzdłuż dolnych krawędzi szyb. E, co mamy w tym egzemplarzu ekstra? No wspomniany kolor. Mamy podgrzewane fotele i kierownicę. Eee, I chyba tyle, bo to wyposażenie jest w miarę kompletne. Eee, tak skonfigurowany samochód kosztuje jakieś sto dwadzieścia jeden tysięcy z kawałkiem. Dużo? Niedużo. Za auto klasy kompakt można się pokusić, ale pamiętajmy, że jest to jednak Citroen, e, klasa budżetowa. E, aczkolwiek samochód jest naprawdę fajnie wycho-, wykonany, fajnie zaprojektowany i całkiem, e, dobre materiały królują wewnątrz. Spójrzcie jeszcze na ten kolor. Brąz karmelowy. Taki reklamowy kolor tego Citroena. Pamiętam, że w materiałach prasowych pokazywano go właśnie w tym kolorze. Oprócz tych czarnych szyb i chromowanej listwy poniżej, mamy kilka fajnych akcentów stylistycznych, mm, które występują w poziomie wyposażenia Shine. Na przykład szare obwódki wokół halogenów. Za dopłatą możemy ją mieć w innych kolorach również. E, oraz lusterka, mm, w kolorze Obsidian Black. Nie wiem, jak jest black po francusku, ale te nazwy kolorów po francusku naprawdę fajnie brzmią.
Plus do tego okleina przednich słupków, która niejako ujednolica linię przedniej szyby i szyb bocznych. Jeszcze jedna rzecz. Spójrzcie, jak wysoko jest poprowadzona deska rozdzielcza. Ja myślałem, że luz-, wycieraczek nie widać, ponieważ są schowane pod linią, e, maski, a tymczasem szyba ma bardzo pociągnięty, wysoko bardzo pociągnięty czarny pasek, przez co wydaje się, że tych wycieraczek nie widać. Generalnie wnętrze C cztery jest stosunkowo niskie. Samochód ma metr pięćdziesiąt wysokości, ale przez to, że ma bardzo duży prześwit, piętnaście przecinek sześć centymetra z tego co pamiętam, i prawdopodobnie podłogę przystosowaną do wersji elektrycznej, gdzie kryją się baterie, tak naprawdę siadamy bardzo wysoko i mamy bardzo szeroki próg, co może nie jest zbyt komfortowe. I tu jeszcze taki smaczek stylistyczny, te takie wcięcia na masce. Ostatnio zauważyłem, że identyczny, identyczny smaczek stylistyczny, identyczne rozwiązanie jest w nowym C pięć X, więc chyba to się staje znakiem rozpoznawczym Citroena. No dobra, starczy prezentacji z przodu. Przejdziemy może do tyłu i do wnętrza, ale póki co będę musiał obrócić to auto, ponieważ w tym słońcu nic byście nie zobaczyli. No i spójrzcie sobie na tył tego auta. Ileż tu się dzieje. Podzielone reflektory mm, z LEDami trzy D, które powtarzają motyw stylistyczny z przodu, czyli też włączone układają się w kształt litery X. Spoiler dzielący tylną szybę i masa przetłoczeń na klapie bagażnika. Nie wiem, czy nie jest tego za dużo. No, tworzy to jakąś spójną całość, aczkolwiek wydaje mi się, że jest trochę przeładowane. No i wielki minus. Spróbujcie to umyć. Spróbujcie wypłukać pianę z wszystkich tych zakamarków. Kupa roboty. Co zauważyłem, auto posiada klasyczne rury wydechowe. Tylko że ich rozmiar mm, jest nieco wstydliwy. Nowe C cztery jest spadkobiercą e, pamiętnego e, C cztery Kaktusa, który zaszokował czy zaskoczył wszystkich tymi plastikowymi, nadmuchanymi airbumpami e, na drzwiach. Tutaj mamy tylko pozostałość po nich. Mm, można to spotkać praktycznie w każdym teraz Citroenie. No fajnie, pomaga to przy e, parkowaniu blisko krawężnika, ale nie jestem pewien, czy do końca zabezpieczy nas przed obiciem drzwi o mur czy o auto będąc stojące obok.
Auto stoi na osiemnastocalowych kołach z takim fajnym wzorem w kształcie ostrzy. Nawet w nazwie prze-, przewija się słowo blade. Na nim, na nich są opony sto dziewięćdziesiąt pięć na sześćdziesiąt R osiemnaście oczywiście, produkcji Michelin. No wiadomo, Francja trzyma z Francją. Tak wygląda wnętrze nowego C cztery i wspomniane szerokie progi i wysoko położona deska rozdzielcza. Może plusem jest to, że drzwi fajnie pokrywają całą powierzchnię progu, co widać po brudzie zgromadzonym, e, na ich powierzchni. No ale trzeba tutaj jednak mieć na uwadze, że wsiadając do C cztery musimy podnieść wysoko nogę i dać głębokiego susa do środka. Zwłaszcza jeżeli mamy dzieci, które się jeżdżą jeszcze na foteliku czy na pod-, podkładce, a wsiadają do auta same, to może być nieco utrudnione. No ale taka, taka uroda crossoverów, taka uroda S U V-ów. A teraz chciałbym Wam pokazać coś, co jest charakterystyczną cechą C cztery. Cała wieża czy kombajn schowków w desce rozdzielczej przed pasażerem przedniego fotela. Zobaczcie. Mamy klasyczną klapkę, pod którą jest schowek, tak zwany glove box. No w tym wypadku naprawdę spełnia swoje funkcje. Oprócz niego mamy szufladę o głębokości kilku centymetrów, więc nie jest tylko dobra na dokumenty, ale na wszystkie płaskie rzeczy, które chcemy schować. I coś, co się przyda w podróży z dziećmi, czyli uchwyt na tableta wysuwany z deski rozdzielczej. Oczywiście wszystko działa niezależnie. Przez ten piano decor trudno będzie, mm, ukazać urodę konsoli środkowej, zwłaszcza jej części między przednimi fotelami. No ale tak to wygląda. Mamy taki hmm, fajny wybierak, e, dźwigni automatycznej zmiany biegów. Bardzo fajnie to działa. E, mamy elektryczny ręczny, roletkę, pod którą są dwa cup holdery i podłokietnik z bardzo użytecznym, stosunkowo głębokim schowkiem, aczkolwiek jego powierzchnia nie jest, e, równa. Jeżeli chodzi o tapicerkę, to mamy taki mariaż, miks mm, elementów z ekologicznej skóry i z materiału. Kosztuje on bodajże cztery tysiące więcej, no i podnosi nam cenę mm, prezentowanego egzemplarza. Regulacja fotela odbywa się manualnie, obu foteli z przodu. Mamy wysokość, mamy pochylenie oparcia i regulację odcinka lędźwiowego.
A co jeszcze warte pokazania jest to, że mamy podgrzewane przednie fotele i podgrzewaną przednią szybę, którą uruchamia się z przyciskiem po drugiej stronie kolumny kierownicy. Mimo iż deska rozdzielcza jest wykonana z twardych plastików, nie rażą one tak aż bardzo. Powiem Wam, że w sumie dopiero na drugi dzień się zorientowałem, że tutaj nie ma nic miękkiego. Tak jak już wspominałem, to jest dosyć dobrze, o ile nie najlepiej wyposażona wersja C cztery. Ma między innymi podgrzewanie przedniej szyby i podgrzewanie kierownicy. Muszę przyznać, że podgrzewanie przedniej szyby bardzo sprawnie radzi sobie z lodem, ponieważ odpalałem dzisiaj C cztery po nocce na dworze przy temperaturze około minus trzech do czterech stopni Celsjusza i przednia szyba była naprawdę zmrożona. Mnie jako tradycjonalistę bardzo cieszy fakt, że pozostawiono w aucie klasyczne przyciski i pokrętła. Nawet jeżeli wykończone są piano dekorem, dla mnie plus. No i bardzo fajne dwie półeczki. Już o nich wspominałem, bardzo mi się podobają, ponieważ jest gdzie odłożyć telefon, jest gdzie odłożyć portfel, jest gdzie odłożyć kartę parkingową, a może tylko brakuje mi jakiegoś takiego fajnego miejsca na drobne. No ale nie można mieć wszystkiego. Ergonomia na wysokim poziomie. Spójrzcie, ile schowków w desce rozdzielczej, e, ma Citroen C cztery. Klasyczny schowek, szuflada, nie tylko na dokumenty, spójrzcie, ma kilka centymetrów głębokości. No i ten magiczny uchwyt na tableta, dzięki którym w podróży wasze dzieci nie muszą się nudzić. Prawdziwa wieża schowków. No i jeszcze jedno, zobaczcie, jaki ten schowek jest głęboki. Na jego dnie schowałem gimbala. Ciężko będzie do niego sięgnąć ręką bez odpinania się z pasa. Z tyłu nie mamy zbyt wiele mie-, wiele miejsca. No jest to auto klasy kompaktowej, ale po pierwsze wysoko jest, y, położona podłoga, przez co nieco ciężej się wsiada. I co poza tym mamy opadający dach, przez co nad głową też nie ma zbyt dużo miejsca. W konsoli środkowej klasyka. Dwa nawiewy i tylko jedno gniazdo U S B starego typu, typu A. W konsoli, e, środkowej z przodu mamy gniazda dwa i to dwóch różnych typów, więc tak naprawdę mamy jedno C i dwa gniazda A.
Kompaktowe C cztery, e, ma bagażnik o, myślę, śle-, średniej pojemności. E, przy normalnym ułożeniu tylnej kanapy jest to trzysta osiemdziesiąt litrów. Po jej złożeniu możemy powiększyć jego powierzchnię, jego objętość do ponad tysiąca dwustu litrów. Plus za to, że mamy podłokietnik w tylnej kanapie i otwór do przełożenia dłuższych przedmiotów. Gdy podniesiemy podłogę bagażnika, znajdziemy tutaj wnękę na koło, no ale zamiast niego mamy zestaw naprawczy. Chociaż w sumie w dzisiejszych czasach i tak się dzwoni po assistance. Mamy tutaj sto pięćdziesiąt sześć koni mechanicznych z pojemności jeden dwa i jakieś dwieście czterdzieści niutonometrów. To nie jest żadna hybryda, ani nie jest to wspomagane w żaden sposób elektrycznym, e, napędem. E, silnik ten współpracuje z ośmiobiegowym automatem, e, rozpędza auto do ośmiu i pół sekundy na setkę. Mm, auto powinno osiągnąć do dwustu kilometrów na godzinę prędkości maksymalnej i zużyć w granicach sześciu litrów paliwa na setkę. No i właśnie, to jest ciekawe, bo to zużycie bardzo odbiega od tego, które udało mi się uzyskać w swoim teście, w swojej próbie. Ale o tym na koniec. A teraz zobaczcie, jak wysuwa się płytka Head-Up Display. Może informacje nie są wyświetlane na przedniej szybie, ale plus za to, że szybka chowa się. W standardzie mamy nawigację i kamerę cofania. Jest opcja do kupienia kamery trzysta sześćdziesiąt stopni za bodajże, e, dwa i pół tysiąca złotych, no ale niestety ten egzemplarz nie był w nie wyposażony. Ale za to mamy czujniki parkowania przód-tył. Lusterka boczne nie są zbyt duże, ale kształtem takiej fali, łezki przypominają mi, i teraz mnie nie zastrzelcie, lusterka boczne z Pagani Huayra. I co jeszcze zwróciło moją uwagę? Że nie są one przytwierdzone do powierzchni drzwi, tylko jak to kiedyś było w autach, do trójkąta, e, w drzwiach przy słupku A. No troszeczkę ogranicza nam to widoczność, ale muszę przyznać, że tragedii nie ma. O, i jeszcze jedno. Faktura deski rozdzielczej. Malusieńkie znaczki Citroena. Fajne smaczki, nie ma co.
Zamiast zegarów mamy wyświetlacz o przekątnej pięć i pół cala z takim fajnym ambientowym podświetleniem z, po jego bokach. W nocy to bardzo fajnie wygląda. Słowo odnośnie zużycia paliwa. No ja póki co przejechałem autem sto dwadzieścia kilometrów. W tym czasie moje zużycie wyniosło prawie osiem litrów. Ale zobaczcie na to. Samochód ma przebieg pięć tysięcy sześćdziesiąt jeden kilometrów i z całego przebiegu to zużycie również kształtuje się na poziomie siedem i dziewięć dziesiątych litra. No przy średniej czterdziestu kilometrów na godzinę wskazuje, że to auto było głównie używane w mieście. Ale osiem litrów w mieście? Sporo nawet jak na sto pięćdziesiąt pięć koni. Head up i nawigacja. Ale jeżeli wybierzemy sobie bieg wsteczny, mamy kamerę. Możemy zmieniać jej, e, wygląd ze standardowego na tak zwane sto osiemdziesiąt. No niestety, tylko kamera z tyłu działa, więc mamy takie jakby rybie oko. Boczne obrazy są pod kątem. Możemy sobie zrobić zoom view, czyli na przykład jak dojeżdżamy gdzieś blisko do jakiegoś płotu, krawężnika czy muru. No i auto mode, czyli standardowy widok wraz z liniami podpowiadającymi, gdzie auto nam pojedzie. Weźmy sobie na sto osiemdziesiąt view i cofnijmy kawałek. To jest fajna rzecz, bo auto niejako zapamiętuje drogę, którą pokonaliśmy. Zauważyliście? No teraz już nam się włączył, e, widok nawigacji. I jeszcze szybki quiz. Przypomnijcie sobie, które auto dawało nam taki sam obraz w tylnej szybie z podzieloną, e, podzieloną tą szybą na pół. Mm, Pamiętacie pierwsze C cztery trzydrzwiowe? Pamiętacie którąś z generacji Civica? Było tych aut więcej? Na pewno jeszcze coś się znajdzie. Aha, reklama Generali nie jest zamierzona. Po prostu taka zawieszka zapachowa była w aucie z wypożyczalni. No dobrze. C cztery jeden dwa PureTech sto pięćdziesiąt sześć koni mechanicznych od zera do setki. Automat.
Słyszeliście ten dźwięk? Rasowy dźwięk? Wspomagany zapewne głośnikami. No ale dobra, fajnie przyspiesza, aczkolwiek delikatnie ten automat zwleka z podjęciem decyzji czy z wybraniem odpowiedniego biegu. Może przy takim ostrym starcie od zera tego nie widać, ale przy na przykład wdepnięciu gaz, zobaczcie na przykład teraz, no musiał troszeczkę pomyśleć, musiał się zastanowić, jak tam powachlać tymi biegami. No, ma ich aż osiem, więc hmm, ma się nad czym zastanawiać, ale no trose-, troszeczkę mógłby robić to szybciej. Mała próbka tego, jak wygląda podświetlenie wnętrza C cztery po zmroku. Wszystko utrzymane w biało-czerwonych tonacjach. Ale czerwony to nie jedyny kolor podświetlenia zegarów czy motywu, który mamy w menu. Wchodząc w settings i kolory, możemy zmienić sobie na blue albo na fajny brązowy, który będzie pasował do naszego karmelowego koloru nadwozia. W aucie mamy trzy tryby jazdy. Oprócz normalnego jest sport i eko. I praktycznie cały czas używałem tylko trybu normal. Hmm, w trybie eko samochód strasznie zamula, biegi zmieniają się o wiele za późno i o wiele zbyt wolno. Nawet na autostradzie taka jazda jest uciążliwa. No a w sporcie jedyne co to skrzynia wyżej trzyma auto na obrotach przed zmianą biegu na wyższy. Nie zauważyłem zdecydowanej poprawy, jeżeli chodzi o zrywność przy nagłym przyspieszeniu. No cóż. Aha, jeszcze możecie zwrócić uwagę na automatyczne światła, mm, długie. Mm, światła te zmieniają się, e, samoczynnie. Mm, działa to w miarę, reaguje trochę późno na auta jadące z naprzeciwka i co zauważyłem, nie wykrywa samochodów wyjeżdżających z podporządkowanej, więc chcąc nie chcąc możemy kogoś oślepić. Oczywiście światła są full L E D. Z przodu mamy ekoledy, jeżeli chodzi o światła, e, mijania i drogowe. E, tak zwane V L E D czy V L E D, jeżeli chodzi o światła pozycyjne. E, postojówki tak zwane, czy też inaczej dzienne. Mm, to jest oświetlenie w kształcie litery V nawiązującej do znaku Citroena, do szewronów.
E, początkowo myślałem, że chodzi tutaj o X-a, no bo wiadomo, mm, dwa mm, reflektory tworzą X-a, no ale doczytałem później, że to jest jednak oświetlenie V. No i z tyłu mamy ekoledy, czyli również full LEDowe oświetlenie. I jeszcze rzut oka na tapicerkę. Ekoskóra plus materiał. Nieźle. Muszę powiedzieć, że jakość wykończenia wnętrza Citroena stoi na całkiem fajnym poziomie. Zaryzykowałbym stwierdzenie, że jest tu nawet przyjemniej niż w renówkach. Zresztą Citroen od zawsze słynął z komfortu i materiałów. Także jest dobrze. No i na koniec zużycie, jakie udało mi się osiągnąć w Citroenie C cztery z silnikiem jeden dwa o mocy stu pięćdziesięciu sześciu koni mechanicznych. dwieście dwadzieścia siedem kilometrów pokonane, średnia osiem litrów na setkę. A tu dla porównania macie wynik z przebiegu ponad pięć tysięcy kilometrów, również blisko osiem litrów na setkę. Szczerze, mogłoby być mniej. No ale duże koła, duża masa, yy, i sylwetka wysoka, duży opór powietrza, no robią swoje.